Dzień dobry, witam wszystkich ponownie na kanale Ranczo na Karczowiskach w kolejnym dniu zmagań. Dzisiaj taki, można powiedzieć, lekki spontan, bo żeśmy nie planowali w ogóle nic nagrywać. Tak mieliśmy takie prace małe porządkowe zrobić, ale taką małą niespodziankę mieliśmy dzisiaj, bo na Żuławach tutaj ładnie dzisiaj dmucha. I no tak, mała taka nieszczęście, ale i szczęście nas spotkało, bo pokażę wam teraz. Mamy tutaj taki olbrzymi dąb na działce. Może tak z daleka będzie lepiej go widać. Piękny. Olbrzymi. No już lat ma troszeczkę. Po środku on miał taki jeden odłam, który był suchy. Myśmy go chcieli uciąć, ale on sięgał aż praktycznie samego czubku, był oparty o gałęzie. Nie wiedzieliśmy, jak go uciąć, bo jakbyśmy go zaczęli ciąć, to bałem się po prostu, że może odskoczyć. No a dzisiaj tak wiało i wiatr zrobił sam wszystko za nas. Nie wiem, jak tam z dźwiękiem dzisiaj będzie może wiać. Jak widzicie. Połamał go. No już go troszkę przyciąłem piłą. O. Tam pokażę z tej strony. O. On tak stał tutaj po środku. Na innych filmach widać i szedł do góry. Właśnie tutaj przełamał się, spadł na ziemię. Ja go szarpnąłem, ale patrzę, że on w środku taki jest pusty. Nie wiem, czy to jest właśnie, że to jest ten odłam, ten kawałek właśnie, co tutaj widać. Cały. O. Czy to jest o przez to. No i teraz tak się zastanawiam, czy tego nie trzeba będzie jakoś spiąć kotwą metalową. Taką większą, żeby to nie pękło. No chociażby podejrzewam ten dąb, to korzenie ma na pewno głębokie. To ile on gdzieś będzie miał? Tutaj po długości będzie z ponad metr, a po obwodzie z ciekawości pójdzie wezmę centymetr i zmierzę, ale to podejrzewam, że będzie z 3 metry na pewno, jak nie więcej. No i takie zapytanie do widzów. Ktoś w ogóle spotkał się może z takim czymś? Bo chodzi nam, że nie chcemy tych drzew wycinać, nic, chcieliśmy je uratować. Zastanawiam się, czy w ogóle to teraz jakoś, nie wiem, spiąć kotwami metalowymi, bo mam takie jeszcze po starej jabłonce.
Po prostu. Czy to zalać betonem. Nie wiem, czy to w ogóle tak można. Wiem, że drzewa owocowe się zalewało, słyszałem, ale tutaj taki dom. Tak jak widzę, tutaj to wszystko to takie, to ziemia tak jakby. Tak jakby trochę suchy był. Bo tu były właśnie te takie, można powiedzieć, cztery odłamy i ten jeden właśnie odłam, on cały, tak jak to widzicie, był suchy. No jak spadł, połamał trochę gałęzi, żeśmy pilarką podcięli. O, to jest piękne drzewo. To jeszcze widzę, że trochę takich suchych ma gałęzi. Tu z podnośnika trzeba byłoby je uciąć, tylko nie wiem, czy to jest w ogóle sens teraz już ciąć, czy po prostu poczekać do jesieni. To zaraz bierzemy się za porządki, weźmiemy, odpalimy piłę, spróbujemy to trochę pociąć i uporządkować. No i jesteśmy tutaj, troszkę jest ciszej, aż tak fajnie nie wieje, bo tutaj mamy właśnie taką ścianę zaporową z leszczyny. Tamta. No i co, trzeba to drzewo pocięte przywieźć i znowu składować. Będzie na ognisko lub co innego. I tak to wygląda. Człowiek przyjechał, chciał robić co innego, a tu bach.
Ale dębina, powiem wam szczerze, że fajnie się pali, bo taki mały konarek w ognisko się wrzuci. To jeszcze taka sucha. To nie dość, że i temperatura spalania jest wyższa, to i ładnie się pali. Co, Edzio? Co, mordeczko? Chodź tutaj, Edek. Tam nic nie ma. Chodź. Chodź. Już kombinujesz. Już kombinujesz, tak? Chodź tutaj. <laughs> No. A gdzie masz braciszka? No. A gdzie ten drugi łobuz? O, tutaj żeśmy zaczęli, tak jak wspominałem w poprzednich odcinkach, zwozimy te drzewo. Tutaj w większości to składujemy owocówkę, bo tutaj i śliwka jest, jabłoń, gdzieś jedna wiśnia, taka stara też jest. A tutaj mamy trochę wierzby. O. Jeszcze jest do zwiezienia, tylko że po prostu, tak jak wspominałem wcześniej, tysiąc innych rzeczy. No tutaj też trzeba te suchary wziąć, sekator poobcinać, bo ktoś sobie oko jeszcze w końcu wydłubie. Co masz kość? Dostałeś kość od pani? Z kością biegasz. Szczęśliwy piesek. Tak. No. Oj, terierki to lubią sobie pogryźć. Jeden dostał jedną kość, drugi drugą. Jeden w jeden koniec działki, drugi w drugi koniec. Który pierwszy zje, biegnie do drugiego, żeby mu podwędzić kość. No. Edek to jest starszy o 4 miesiące. Nie, 4? 4 albo 5. Potem to jest sprytny, potrafi sobie schować gdzieś w krzakach albo w trawie, w głębokiej, na pole wynieść, żeby mu brat nie podpierniczył. <laughs> Dobra. Gadu gadu, trzeba się za robotę brać. Jedziemy po następne. Udało nam się wszystko posprzątać. Tutaj zaraz wam pokażę. O, żeśmy wyczyścili.
To co było suche, to żeśmy poobcinali. No jest jeszcze troszkę takich suchych, ale mówię, to jest wszystko powoli, powoli. I to co pękło, co wiatr złamał, to żeśmy usunęli. Tu jeszcze poleciało nam, tutaj żona ma jakieś sadzonki, widzę. To jeszcze jest do zebrania na taczkę. Tutaj stary agrest, jeszcze korzeń do wykopania, czarny bez. Oczywiście już odrasta. Tutaj, tam mamy też agrest. O. Tą całą próchnicę wszystko zbieramy tutaj. Taką ziemię próchnicową sobie robimy. Wiadomo, że to potrzebuje czasu, ale nam na tym nie zależy tak, żeby to mieć na zaraz. A więc to jest wszystko ląduje tutaj. Orzechy, szyszki, liście. Wyłaź stamtąd! To jest łobuz, wyłaź stamtąd! No, mama posiała, a ty już. No. Tak to jest z psami, widzicie. O. Tu już udało nam się zrobić taki przydomowy mały ogródeczek, jeden z pierwszych. Żona powysiewała już troszeczkę. Dokładnie nie będę wam mówił co i jak, bo żebym nie strzelił babola. A tam chyba kapusta wysiała trochę była. No tam widzę, że ma wpisany por. Coś tam jeszcze jest. No. Powoli, powoli. Tutaj ogórki. No teraz jeszcze to musimy porobić takie ogrodzenie, bo taki płotek postanowiła żona, żeby mi zrobił z deseczek dookoła. Mamy problem z sarnami. No mamy jeszcze działkę nie wszędzie ogrodzoną, a zaczęły sobie przychodzić. Tak już drzewka, choinki, wszystko już powoli podjedzone. To jest to tam bób jest posany w skrzyniach. No czas skosić trawę w końcu. O. Tak pięknie urósł. No, tutaj mamy różę. Sama taka wyrosła. Muszę stojak wyspawać taki metalowy, taką ramkę żonie, żeby się pięła. No to jutro będziemy się tym bawić. No, na dzisiaj się będziemy zbierać, bo tak tutaj dmucha dzisiaj. A jeszcze innych spraw do załatwienia w mieście jest. Tak jak widzicie, król jest, a tam jest królowa. No. Wszystko inne, te gałęzie, to wszystko to tam poskładaliśmy. No, jak widać, to co było jeszcze zielone, to poszło na kubkę, niech se schnie. Później się przerobi, to nie wiem, czy można zrębki, czy coś. Drewno tam, grubsze poszło znowu. Tam na składzik.
Troszkę na ognisko też. Więc też jest przygotowane takich suszych. Wrzucaliśmy. O, właśnie o tym mówię, zobaczcie. Gdziekolwiek nie pójdziemy, nie kopniemy złom. Stare zawiasy od drzwi. Myśmy łącznie tutaj już ponad 1000 kilo złomu wywieźli. Wykopanego. Już ja nie mówię o tego, co w domu było. To żeśmy wycinali. O, tak jak widzicie tutaj. No już żona mnie naciska, więc będę musiał szybko tą siatkę postawić, bo żeśmy posiali tutaj czosnek niedźwiedzi, a tutaj mamy taką troszkę ziemię próchnicową. Tu jest ciągle cień, no i żona chciała tutaj zrobić grzybnię teraz, a więc chcemy zamówić grzybnię i tutaj rozrzucić, żeby sobie rosły. Tu jak widzicie po granicy, co drugi to kasztan. No. To kiedyś sadzili, piękne te drzewa są. No nic, my będziemy się zbierać. No to nic. Będziemy się powoli zbierać, do domu trzeba już jechać, jakąś jeszcze kolację zjeść. To w takim razie dziękuję wszystkim za wytrwanie do końca. Bo może teraz tak też się zastanawialiśmy, że może będę takie właśnie robił krótsze filmiki, takie można powiedzieć dniówki, co tam się dzieje, co żeśmy robili. Troszkę to łatwiej będzie niż po prostu siąść taki dłuższy film zmontować. No spróbujemy, puszczę parę takich, zobaczymy, czy będzie się wam podobało, czy nie. No to ja już się zbieram, zabieram swoich dwóch strażników. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w ponownym odcinku Ranczo na Karczowiskach.